Siemanko, z tej strony PokéTuba, Brilliant Stars. Przechodziłem obok Empiku i pomyślałem, że sprawdzę, czy premiera jest aktualna. I w Empiku produkty z Brilliant Stars już są, dlatego kupiłem sobie trzy paczki. Jeden z Glaceonem, drugi z Leafeonem i zobaczymy, co tutaj, co tutaj wypadnie z tych boosterków. O, kojnik. Kojnik wypadł. Promeczka z Glaceonem. Ładna promka. Mogę ją zakoszulkować od razu. Ależ tutaj jednak jest wycięta jakimś... Nawet Glaceon pasuje do tego Vaporeona tam z tyłu. Gdzie jest kojnik? Kojnik jest tutaj. Kojnik z Blastoise'em. To odłożymy. Otworzymy od razu też Leafeona. Zobaczymy, który trzy paczek będzie lepszy. O, chodź tutaj. O, promeczka wypadła. Kojnik też wypadł. Leafeon. Ładnie wygląda. Ładnie wygląda. Też go zakoszulkujemy. Dawno nie otwierałem kart w ogóle. Ale tego dodatku będę prawdopodobnie otwierał dość dużo. Po lewej stronie Leafeon, po prawej stronie Glaceon. Zaczynam od Glaceona. Pierwszy paczek z Brilliant Stars. Mm. Paki są solidnie za, zapakowane. Mm, nie wiem, czy otwierać kodzik biały, ale mogą tutaj się pojawić karciochy w slocie reversa. Energia. Bardzo ładne są te energie. Team Yell's Cheer, Electabuzz, Chimecho, Gible, Turtwig na, na jakiejś wodospadzie, przy wodzie, Trapnik i Heatran na reversie i Lapras.
Lapras. Rerka zwykła, non-holo. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co w tych trzy paczkach będzie. Być może nie będzie nic, totalnie nic. A być może będą fajne dropy. Zobaczymy. Znów biały kodzik. Ajajajajaj. A liczyłem na wszystkie czarne, liczyłem na dobry drop. Pierwszy drop Brilliant Stars. Ładne tę energię. Gloria. Dusclops. Starmie. Staryu. Riolu. Starly. Same Star. Flareon. O, super. I tutaj non-holo Wurdaman. Czy jest wszystko w porządku z tym Flareonem? Wygląda dość solidnie. Pierwsza karciocha z Trainer Gallery. Tutaj proszę bardzo. zero jeden na trzydzieści. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Sprawdzimy, co kryje się w boosterku z Charizardem. Na pewno jest Nosepass. O, czarny kodzik. Czyżby coś, coś dużego. Tutaj widzimy znacznik energii. To jest energia V-Starów, no ale to wszyscy prawdopodobnie wiedzą. Dusclops, Starmie, Cynthia, Nosepass, Dedenne, Kupcho, Shinx, Farfetch'd, Bidoof na rewersie i Whimsicott V. Pierwsza fałeczka, więc pierwszy pak. Mogło być lepiej, ale jest solidnie. Zawsze to na trzy boosterki jakieś V. Jakaś karciocha z Training Gallery. Także spoko. Odłożymy sobie resztę tych kart, żeby się nie pomieszało. Później tak to posortuję. No dobra, jedziemy z Leafeonem. Zaczynamy od paka z, z wełną. Biały kodzik niestety. Ale to biały kodzik nie znaczy, że nie będzie dropiku. Monferno, Gloria, Dusclops, Grimer, Shinx, Bidoof, Electabuzz, Hawlucha, Mewtwo na rewersie. To kartę sobie zachowam. Murmada. O, tu będzie jako jeden z ładniejszych artów.
To ciekawe, ten Mewtwo ma wydanie ze znacznikiem Brilliant Stars gdzieś w Belgii, się okazuje, i pewnie gdzieś tam w Europie jeszcze. Ciekawe, czy przyjdzie do Polski. Kolejny boosterek z Charizardem. Oby, oby dało, oby dało. Cztery przełożyłem? Cztery. Jak pięć to będzie w topa. Grotle, Barry, Klang, Chimchar, Minccino, Baltoy, Snorunt, Nosepass, Torkoal, coś jest. Ultra Ball! Gold Ultra Ball. Pierwsza gold karta. Ależ wszystko jak to wygląda. Dość ładnie. No elegancki dropik, no. Super. Już tutaj zakładamy koszuleczkę, żeby nie uszkodzić. Nieźle wycentrowana, chociaż mogło być lepiej. Aczkolwiek. Aczkolwiek i tak polujemy na Charizarda oczywiście. Chcę upolować cały Master Set z tego Brilliant Stars. Biały kodzik niestety. Aczkolwiek jeśli by się nie udało, to na pewno będę chciał zdobyć wszystkie Charizardy i wszystkie Arceusy. Gabite, Grotle, Barry, Bidoof, Electabuzz, Chimecho, Gible, Turtwig, Vibrava na rewersie i Wormadam, Rerka. Czyli tutaj troszeczkę chyba gorzej. Tu jeszcze jest jedna taka. Dobra, ale przechodząc obok tych trzypaków, wylosowałem sobie z całego booster boxa trzy boosterki. Tak myślałem, że nie, nie będzie może aż takich dropów. Super, chociaż te trzy karciochy są spoko. Szczególnie ten Flareon i Ultra Ball. Dlatego wziąłem, wylosowałem. Zobaczymy, czy mam dobrą rękę do losowania. Czy mogę grać w lotka, czy nie mogę grać w lotka. Może coś utrafiłem. Ajajaj, od razu biały kodzik, no i... Ach, te kodziki, te kodziki. Może lepiej nie otwierać tak przy...
Żeby odwracać, żeby Magma Basin, żeby sobie nie psuć niespodzianki ewentualnej. Baltoy, Snorunt, Nosepass, Haxorus i Haxorus. Dobra, jedziemy dalej. Pak z Ar- Arceusem na, na paku. Jest czarny kodzik. Co to oznacza? Niech to oznacza Charizarda. Niech to oznacza Charizarda. Swoją drogą, karta, która może być Training Gallery, jak jest wycięta. No jakby ktoś ją obciął widelcem, a nie ostrym nożem specjalnym do tego przeznaczonym. Pod Helmet, Exeggutor, Friends in Galar, Corphish, Magmar, Spiritomb, Burmy, Oranguru! I ten Oranguru jest tak docięty. I Dracovish V. Także mamy tutaj... No ale to, co to jest wycięte, no to to jest jakieś nieporozumienie, no. Zła ostrość. No co fatalne. Coś fatalnego. O, o, o. No. No ktoś po prostu to oderwał, a nie obciął. No coś katastrofalnego. Ale jest szansa, że może trafimy tutaj. Jeszcze tę kartę. W jakimś booster boxie. Więc może to będzie po prostu powtóreczka. Dracovish V. I został nam ostatni pak z Charizardem. A może z Charizardem w środku też. Sprawdźmy, sprawdźmy. Czarny. Aż nie będę sobie chyba psuł. Wyjmę kodzik tak, żeby nie psuć sobie. A! Co ja zrobiłem? Chciałem przełożyć karty. Już z tego wszystkiego prawie nie pokazałem. Energy, Prinplup, Beartic, Exeggcute, Grimer, Sneasel, Pidove, Electabuzz, Manaphy, Alcremie. Niestety w ostatnim paku nic nie było, ale jak na dziewięć boosterków kilka, kilka dropików i tak było, chociaż mogło być lepiej. Oczywiście.
Cztery dropy na pięć dropów na dziewięć boosterów. Mogło być lepiej. Mogłem lepiej wybrać. Z, szczególnie z booster boxa. Ale to tyle. Na pewno to nie ostatni opening z Brilliant Stars. Dlatego do następnego. Elo!